Rosyjski śmigłowiec wleciał w przestrzeń państwa NATO. Poważny incydent we wtorek w estońską przestrzeń powietrzną wleciał rosyjski śmigłowiec wojskowy. Wezwaliśmy ambasadora Rosji w Tallinie, by wyrazić nasz formalny protest, przekazało w środę M S Z Estonii. Dodano, że do incydentu doszło na południowym wschodzie kraju. Jak napisano w komunikacie resortu dyplomacji, Estonia uważa to za niezwykle poważny i godny ubolewania incydent, który jest również całkowicie nieakceptowalny. Doprecyzowano, że do naruszenia doszło na południowym wschodzie Estonii, w pobliżu posterunku granicznego Koidula, gdy rosyjski śmigłowiec bez pozwolenia wszedł w estońską przestrzeń powietrzną. Zaznaczono, że podczas spotkania przedstawiciele M S Z Estonii po raz kolejny stanowczo potępili trwającą inwazję Rosji na Ukrainę i podkreślili konieczność przestrzegania przez Rosję suwerenności i integralności terytorialnej innych państw i prawa międzynarodowego. U S A gwarantują pomoc wojskową dla państw bałtyckich. Stany Zjednoczone będą prowadzić więcej ćwiczeń wojskowych z krajami bałtyckimi, w tym z Łotwą, zapowiedział w środę minister obrony Lloyd Austin podczas pierwszej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wizyty amerykańskiego wojskowego polityka tej rangi w Rydze. Jak przekazała agencja Associated Press, Austin przemawiał na wspólnej konferencji prasowej z ministrem obrony Łotwy Artisem Pabriksem. Powiedział, że aby wzmocnić region przed ewentualnym zagrożeniem ze strony Rosji, U S A będą utrzymywać stały kontyngent żołnierzy, którzy będą tam delegowani z amerykańskich jednostek stacjonujących w innych krajach Europy, ale mogą oni być przerzucani również ze Stanów Zjednoczonych. W obecnie w Łotwie stacjonuje na stałe amerykańskich pięciuset żołnierzy. Austin jest pierwszym amerykańskim ministrem obrony, który odwiedził Łotwę od prawie trzech dekad. Ostatnim szefem Pentagonu, który udał się na Łotwę, był William Perry w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Podkreślił rosnące znaczenie krajów bałtyckich, które od zachodu sąsiadują z Rosją, przez co obawiają się, że mogą być kolejnymi ofiarami agresji Moskwy. Minister Pabriks powiedział reporterom, że głównymi priorytetami Łotwy jest wynegocjowanie z U S A stacjonowania większej liczby amerykańskich wojskowych, częstszych wspólnych ćwiczeń i dodatkowej pomocy finansowej na zakup nowego sprzętu wojskowego oraz wzmocnienie obrony przestrzeni powietrznej i wybrzeża. Dodał, że obawia się zagrożenia ze strony Białorusi, której, jak zauważył, nie uważa za niepodległe państwo, lecz za część Rosji. Oświadczył, że Łotwa jest zaniepokojona zagrożeniem wzdłuż granicy łotewsko-białoruskiej i uważnie ją obserwuje.
W ciągu dwóch dni spotkań z politykami w Rydze, w tym z prezydentem Egilsem Levitsem i premierem Artursem Krišjānisem Kariņšem, Austin wielokrotnie podkreślał zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w pomoc w obronie regionu. We wtorek spotkał się z żołnierzami U S A, w tym z członkami Brygady Wsparcia Sił Bezpieczeństwa, S W A P, która prowadzi szkolenia dla sojuszników. Zaznaczył, że chce utrzymać wykorzystanie S W A P w regionie bałtyckim w przyszłości.